Poprosiłem kilku youtuberów, aby ocenili piosenkę, którą razem ze wspaniałym Dominikiem nagraliśmy. Wśród tego wspaniałego grona znajduje się Aqua, Ivy, Ogramto, Shadow, Pokemucha, a nawet sami twórcy oryginalnej parodii, czyli Hikomikos i Kushi. Bo właśnie piosenka, którą nagraliśmy, jest parodią parodii legendarnej już piosenki Gdzie ta Lugia. Jeśli w ogóle jesteście ciekaw, jak wyszła nam ta piosenka, to serdecznie zapraszam do Dominika na kanał, na którym ta piosenka już od kilku dni sobie wisi. A my co? Przejdźmy, zobaczmy, co inni twórcy mieli do powiedzenia na temat tego dzieła. A jeśli wy chcielibyście więcej tego typu kontentu, serdecznie zapraszam do zostawienia łapek w górę i subów. A co? Lecimy. Na pierwszy ogień idzie Ogramto. Sprawdźmy to.
Zobaczmy, co oni tam sporządzili, kurde. Aż jestem ciekaw po prostu, nie? <laughs> No dobra, lecimy. W opisie link do oryginału. Miłego słuchania. Powiem wam, że się boję troszkę. <laughs>
I dobrze, że się boi. Absolutnie się mu nie dziwię.
Podejrzewam, która to jest piosenka, bo jedna jest taka dosyć sławna tej dwójki. Lecimy. Ja pierdolę. Dawaj, śpiochu. <laughs> Ten Kuba.
Wiedziałem, że ta moja wklejona twarz do telefonu zrobi robotę.
<laughs> Boże. Boże, to tasowanie kart, no nie? To jest zło. <laughs>
Ale zło konieczne.
Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma, nie ma.
A, widać, widać, że utwór buja.
Piękne. To jest po prostu bellissimo. <laughs>
Mamy pierwszą pozytywną opinię, cieszę się, bo utwór jest jaki jest, ale stara- staraliśmy się przynajmniej, żeby jak najbardziej odzwierciedlić oryginał. Taki szczery uśmieszek chyba, więc coś się nam udało. Dobra, to teraz sprawdźmy, co powie na to Shadow. Ogólnie jak wysłałem mu wiadomość z prośbą o to, żeby zareagował na tą piosenkę, to miał z tym pewien problem. Powiedział, że on słabo toleruje cringe, dlatego jestem ogromnie ciekaw, co tutaj powie.
Błagam cię, Kuba, tylko mnie nie zabij tym filmem, bo ja cię potem wykończę.
Czy to jest jakaś groźba? Chyba nie było aż tak źle. Mam nadzieję, nie wiem, czy teraz mam się martwić o swoje życie. Dla was również zdrówka.
Więc mówisz, że zdechnę na cringe. Okej.
Nie no, ja, ja nic takiego nie powiedziałem. Mam nadzieję, że nikt od tego utworu jeszcze nie umarł.
Jeszcze, że nic większego nie zadziałało, a już widzę twarz Kubę, którą wyciął Ogram. To wspaniałe, <laughs> wspaniałe.
Mamy to, mamy to. Drugi złapany na moją twarz, wykrzywioną. Co to za chowanie twarzy? Aż tak wykręca? Cudowny utwór przecież. Ja w ogóle nie wiem, o co ci chodzi.
Wstawaj, Dominik, zesrałeś się. Myślałem, że będzie gorzej.
Przepraszam bardzo. Uznaję to za pozytywną opinię, szczególnie, że to był nasz pierwszy debiutancki utwór, więc... Panowie, widzę, że tutaj się jakoś uśmiali. Zobaczmy, co powie na to jakaś pani. Sprawdźmy, co Ivy ma do powiedzenia.
Cześć, z tej strony Ivy, witam się dzisiaj z wami, ahaha, nie tym razem na moim kanale. Jestem tutaj na prośbę Kuby Kołodzieja po to, żeby skomentować, a raczej zareagować na twór. Cóż to jest za twór? Nie wiem, jeszcze nie zaglądałam.
A właśnie tutaj warte podkreślenia jest, że oczywiście wideo do reakcji wysyłałem, zanim jeszcze utwór był opublikowany, więc nikt nie wiedział dokładnie, o jaką piosenkę chodzi. Chciałem, żeby to też było taką trochę formą niespodzianki w tym wszystkim.
Szczerze nie mogę się troszeczkę doczekać, bo nie wiem totalnie, czego się spodziewać. A! <laughs>
Jestem bardzo ciekaw, co powie.
W opisie link do oryginału. Miłego słuchania. Dzięki chłopaki, przyda się. <laughs> Nie, że wątpię jakoś w wasze umiejętności.
Mo, mo, może jednak, może jednak lepiej.
Okej, zaczyna się dobrze. Widzimy tutaj kanał Dominika i coś się tutaj skrywa. Mam nadzieję, że to jest Dominik. <laughs> Wydaje się, że póki co jest całkiem podobny do oryginału. <laughs> Okej!
A, cudowne. Wiedziałem, że to wywoła uśmiech u wielu osób. Wspaniała to była scena. Dominik, wielki dzięki za poświęcenie. Mam pomysł. Teraz przez resztę filmu będzie z nami.
W każdym razie tutaj widzimy, że w rolę Kushiego wciela się właśnie Jakub Kołodziej i plus za nawet odwzorowanie tej czapki.
Mam w ogóle tą czapkę ze sobą. I to nawet przypadek jest dość spory, że tą czapkę mam, bo to nie było tak, że specjalnie kupowałem ją do tego teledysku. Po prostu pomyślałem, że kiedyś ona się na pewno przyda i nie spodziewałem się, że właśnie do czegoś takiego.
<laughs> Dominik tutaj serio wygląda, jakby się dopiero obudził.
Może się obudził, kto wie?
Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma, nie ma jej.
No po prostu każdy zna tekst do tej piosenki.
<laughs> To tak jak trochę Magda Gessler, która wjeżdża na swoim rowerku. Doceniam feat Drowsy oraz Dominika, w tym przypadku taki kolorystycznym.
Racja, ja nawet na to nie zwróciłem uwagi, a to ja to montowałem, że oni tak świetnie do siebie fitują. Eee, Dominik tutaj przekminił nieźle. To jest przypadek, na pewno to jest przypadek.
<laughs> To, co mnie rozczula, to ilość energii, która w was się tutaj zebrała. Dominik jakby trochę załamany, <laughs> że jednak Kuba do niego nie zadzwonił, a był to jedynie sen.
Albo był załamany, że ta piosenka ujrzy światło dzienne. Są dwie opcje.
Cóż mogę powiedzieć od siebie? Super robota, chłopaki. Oby jak najwięcej takich inicjatyw niech się dzieje na tym naszym polskim tubie. To wasza korespondentka Ivy.
Dzięki, Ivy. To wiele dla nas znaczy, ta opinia. Cieszę się, że się tutaj ubawiłeś. Widzę, że kolejna pozytywna opinia. Oczywiście linki do wszystkich twórców są w opisie, więc serdecznie zapraszam. Dobra, to co? Sprawdźmy może teraz opinię prawdziwego profesjonalisty, człowieka, który piosenkę tą stworzył. Zobaczymy, czy będzie miał coś ciekawego do powiedzenia a propos tworzenia piosenki od backstage'u, czyli posłuchajmy opinii Hikomikosa. A ty jak, Dominik, się trzymasz?
Widzę, że się trzyma. To git. Lecimy z oglądaniem.
Siema, tu Hikomikos, Jakub i Dominik poprosili mnie, żebym nagrał reakcję na ich wersję Gdzie ta Lugia, więc zobaczmy. Nie oglądałem tego wcześniej, więc to będzie dla mnie niespodzianka.
Oh, Hiko, kurde, jakie on ma piękne studio. Chciałbym mieć tutaj te wszystkie pluszaczki, te neony. Oh, wielkie zazdro.
Ostrzeżenie, okej. Zadbaliście o detale.
Oczywiście, że tak. Może nie wszystkie, bo nie wszystkie nam się udało, ale staraliśmy się odwzorować wszystko, co się da, do najmniejszego szczegóła. Szczegółu. Wiecie, o co chodzi.
<laughs> Są stópki Dominika.
Domiś, czy już wszystkie masz? Słyszałem. Dobrze. Po- podoba mi się ta reakcja, podoba mi się to.
Czekajcie, zapauzuję sobie, bo chcę zobaczyć to przyspieszenie, które robiliście z tymi.
O nie, Manas. Tutaj zostaniemy przyłapani.
Skarpety są, czapka zakładana jest, bo ja tam ukryłem smaczek.
O nie, ja wiem, o którym on smaczku mówił.
Skarpetki, bluza, czapka. Eee, zapomnieliście o gaciach, chłopaki. Ja tam specjalnie Onyx Use Harden, czy coś takiego było.
<laughs> O, to byłoby cudowne. Dominik, proszę, musisz tutaj wyjaśnić się w komentarzach, dlaczego nie ma tej sceny. To była kluczowa scena, a nie mamy jej, niestety. Prawda jest taka, że po prostu nie mieliśmy takich majtek. Jakbym gdzieś je widział, to na pewno bym kupił.
Durant.
A ten Durancik tutaj Dominik zadbał o fajne nawiązania. Co prawda może nie jest ich aż tak dużo, ale staraliśmy się, żeby jednak troszeczkę było to o tematyce właśnie karcianej, a nie Pokémon Go. Szczególnie, że jest jedna karta Lugi w Alternate Arcie, którą na pewno każdy by chciał mieć. A widzę tutaj, że Hiko się cieszy, cieszę się.
Kushi niezłe dzikie densy wymiatał. Tutaj Jakub również. <laughs> Dominik bez trzymanki na rowerze.
No, te densy to były naprawdę dzikie.
O ja pitole. Ale mi to dało vibe z dwa tysiące szesnastego. O matko.
Tak, bo ta piosenka jest bardzo stara. Dlatego nie udało nam się oddać jeszcze tak całości tego, bo jednak już nie ten sprzęt. Nie wiem, czy musiałbym to nagrywać, żeby oddać w pełni jakby tego ducha tamtych lat.
Ja w ogóle pamiętam, jak nagrywałem tam Gdzie ta Lugia jeszcze kamerą taką siedemset dwadzieścia p i to było jeszcze rozciągnięte, żeby kadrować. Gdzie ta Lugia już nieco w gorszej jakości jest. Tutaj chłopaki w jakości Full H D.
Właśnie o tym mówię. A tam jeszcze jest taka jedna scena, z którą miałem bardzo duży problem, bo to ja w ogóle montowałem, bo ewidentnie ona była improwizowana. Może o tym Hiko wspomni, zobaczymy. Jakby największy problem u mnie było z miksem muzycznym, ale tutaj to muszę powiedzieć, robiłem to pierwszy raz i dopiero wtedy sobie zdałem sprawę, jakie jest to jednak skomplikowane. Dlatego tutaj wielki szacunek do Hiko za jego robotę, którą robi w miksie muzycznym, bo nie potrafiłem aż tak dobrze odwzorować tego stylu, jaki tam był w oryginale.
Rekreacja, powiem wam, że udało wam się, chłopaki.
Mamy to! Mamy to!
Zadbaliście o detale, takie jakie były na odcinkach, kadry, które wy- z- zrobiliśmy.
Kadry były prawie dobre, ale nie wiem na przykład, czy zauważyliście, ale jednak jego kadr był odwrotny. Ale ja też tutaj zwaliłem i przy robieniu miniaturki na przykład też się ustawiłem w złą stronę.
A na koniec to, co jest przebitka właśnie z roweru na niebo, to ja pamiętam, że ustawiłem swoją kamerę, telefon na krzakach i wiatr zawiał tak, że mój telefon z krzaków spadł i to tak zawirowało samodzielnie. To nie był żaden efekt komputerowy, tylko po prostu spadł mi telefon, zawirował i idealnie na niebo potem złapał się fokus, także tak to wyglądało.
Wiedziałem, że o to chodzi. Właśnie o tym mówiłem troszeczkę wcześniej.
I pozdrawiam wszystkich widzów Dominika i Jakuba.
Dzięki wielkie, Hiko, to było cudowne. Mam nadzieję, że właśnie tak jak mówisz, podobało ci się. <laughs> Dobra, to zanim przejdziemy do Kushiego, zostawimy go sobie na deser. Zobaczmy teraz, co powiedział o tym Pokemucha. Let's go.
Hejka. Obejrzmy, co tam ciekawego Dominik z Kubą nagrali. Okej.
Widzę ten uśmiech, widzę ten uśmiech.
Nie, to jest za grube. Za dużo chyba dla mnie to jest.
Za, za mocny, no. Nie wiem, czy to dokładnie widać, ale jak się przyjrzycie, to żeby ta scena wyglądała jeszcze bardziej abstrakcyjnie, po prostu dwa ruchy zostały zapętlone, dlatego Dominik wygląda tak sztucznie w trakcie tego. To jest po prostu zapętlona sekwencja, którą po prostu kopiowałem i odwróciłem. Już widać, że bounsuje głową, już widać, że wchodzi pioseneczka do głowy.
No ale tutaj trochę y, chyba życia więcej trzeba, bo za mało chyba emocji w tym y, przekazują chłopaki.
Może po prostu ludzie byli dookoła i mu głupio było. Nie dziwię mu się. Ja swoją scenę na przykład nagrywałem na schodkach w Warszawie. Tam była masa, masa ludzi. To było wyzwanie. <laughs> Tak samo jak scena tutaj, to było przy metrze warszawskim. Z jednej strony jechali ludzie, wszyscy się patrzyli, a ja odstawiam dzikie densy w czapce Asha.
Okej. Nie, no spoko, fajnie, mi się podobało, fajnie, że chłopaki sponsorowali tamtę piosenkę i liczę na jakieś następne piosenki.
Kolejny zadowolony klient. Dobra, zobaczmy teraz, co Aqua ma do powiedzenia.
Zostałam poproszona przez Kubę o reakcję na jego muzyczne wybryki z Dominikiem. Nie widziałam jeszcze tego filmiku. Zobaczymy, co to <laughs> będzie. Boję się.
Nikt nie widział. O to w tym wszystkim chodziło, dlatego to wszystko było wysłane przed.
Już jest ostrzeżenie.
Dobrze, efekt twarzy znów podziałał.
Dominik, czym grałeś tam? Poczekaj, cofam, ja muszę zobaczyć, co to za talia.
To jest dobre pytanie. Aqua teraz widzę, że tutaj dochodzenie robi.
Co to jest za talia? Widziałam Roxankę. Czy to był Mew?
Widzę, że Aqua tutaj zamurowało totalnie. Nie dziwię się. Nie wiem, czego ona się spodziewała.
Jest ciężko. Jest ciężko. Ale wiecie co, chłopaki, wy moglibyście założyć taki zespół disco polo. Będziecie niedługo na Sylwestra zapraszani do Polsatu.
Let's go! I z Zenkiem Martinikiem będziemy na scenie występować. Nie, to nie ta stacja. Nie wiem, kto występuje na Sylwestrze z Polsatem.
No słuchajcie, ja to oceniam osiem na dziesięć. Zakładajcie zespół.
Robimy Pokeboys. Tak będzie się nazywał nasz boys band. Tylko musimy zrobić rekrutację na jeszcze trzech członków. Polska scena nie jest na to gotowa. Dzięki, Aqua, za protip.
Zapraszam do mnie na lekcję śpiewu. Nauczymy się.
Z przyjemnością. Płacę w kartach.
Trzymajcie się.
Ale dzięki wielkie. Bardzo to doceniamy. Dobra ludziska, last but not least. Zobaczmy, jak ocenił naszą piosenkę Kushi.
Siema, to jest moja pierwsza reakcja na parodię. Gdzie ta lugia? Odpalamy.
Kushi oczywiście w swoim legendarnym pokoju. Tutaj z tyłu widzę jakiegoś pięknego boksa z Pokemonami. Ja o Pokebole. Pokebole oczywiście z Pokémon Go.
Pokémon tu, Pokémon tam. <laughs> I ten ruch pod kołdrą.
Ta parodia nie byłaby sobą, gdyby nie ta scena.
Ale nie było majtek z Onixem.
Też zwrócił na to uwagę. No nie było.
Nie ma, nie ma jej. Taniec dobrze. dziewięć na dziesięć. Odwzorowany dobrze, prawidłowo.
Mamy to! Mój taniec został doceniony. Odwzorowywałem go jeden do jeden. Oglądałem godzinami ten filmik na największym zwolnieniu, tylko żeby wyłapać każdy mikroruch, żeby później odpowiednio go odwzorować. To się nazywa profesjonalizm, tak?
Na rowerze, jak Hikomikos, dobrze. Kurczę, bardzo dobrze odwzorowane. Wow, dziewięć na dziesięć.
That's pretty good.
dziewięć na dziesięć i kolejny zadowolony twórca. Mamy to, ludziska. Możecie dać znać w komentarzach, jak wy oceniacie tą piosenkę. Dobrą robotę zrobiliśmy, Dominik. Piąteczka. Czółko.
Ale śmieszne.
Jeśli podobał wam się materiał, tak jak mówiłem, możecie zostawić suba, zalajkować i oczywiście kanały twórców, jak i oryginał parodii oraz nasza parodia. Linki są w opisie. Serdecznie zapraszam, a my co? Widzimy się w następnym materiale. Hej!